Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, witam Was, kochani, bardzo, bardzo serdecznie. Słowo dzisiejsze to Marek, drugi rozdział wiersze 23-28. Fragmenty, które wybrałem do porównania w Biblii tysiąclecia brzmi brzmią tak, gdy znalazł się w potrzebie, a w Biblii pierwszego kościoła, gdy znalazł się w biedzie. I mowa tu jest oczywiście o. Sytuacji Dawida, którą przywołuje Jezus tym, którzy gorszyli się brakiem brakiem, brakiem zachowywania prawa przez apostołów. I analogia jest jedna, jakby rodzi się z tego, już przechodzę bardzo do Takiego dla nas ważnego wniosku, że zarówno gdy znajdujemy się w potrzebie, czy zarówno kiedy znajdujemy się w biedzie, to zawsze na te stany odpowiedział jest Eucharystia sięganie po Eucharystię, sięganie po chleby, tak jak sięgnęli towarzysze Dawida. Jezus pokazuje nam jasno, że w obu tych przypadkach mamy lekarstwo i jak mawiał nasz ojciec Leon Jan Deon, założyciel założycie księży sercanów, Eucharystia nie jest nagrodą, Eucharystia jest lekarstwem, właśnie na biedę i na wszelkie potrzeby. I niech to słowo da nam tą miłość do Eucharystii, niech Ugruntuje nas w tym, aby zawsze po nią sięgać wtedy, kiedy jesteśmy i w biedzie, i w potrzebie. I niech nas szerzej błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Synu Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem i do jutra.